Cześć, cześć, witajcie w pierwszym odcinku z Teardown. Zapomniałem kursora włączyć. No, ale dzisiaj zrobimy dwie pierwsze misje. The part 1. Teraz jak ja się trudziłem, żeby wyłączyć, jakby zrestartować save'a. Dobra woda. Trzeba się nawadniać, bo cieplej, nie? Okej, no wypiję już całą. Open the gate, no to prawym się otwiera. Będę przechodził tą grę trzeci raz, tym razem na odcinkach, nie? No, bardzo dobra woda. No, idziemy. Do widzenia. W ogóle patrzcie, patrzcie to. Teraz zrobimy najbardziej satysfakcjonującą rzecz. Kurde. Cyk. Nie wyszło. Co jest? Czemu to takie stabilne? Lecimy. Oho! Oho! Widzicie to? To widzicie? Ciu, ciu. Witam, elo. To mnie najbardziej... Uwielbiam ten samochód. Jak on się naprawia. Okej, co tu mamy? Młotek, sprayken i gaśnica. Gaśnica. No, sledge. Sledge, czyli młotek działa tak, że drewniane rzeczy można rozwalać. Sprayken oczywiście tak. A gaśnica najlepiej działa według mnie. Dobra. A, jeszcze trzeba use power zrobić. Tu prądu nie ma. Dzień dobry, witam w mojej kuchni. Dzisiaj zaprezentuję wam, jak włączyć prąd. Dobra, włączony. Sorry, że taki cringe robię, ale o, fajnie. A, jak będziemy mieli planki, to idziemy tam. Okej, idziemy teraz. Gas bill, trzeba rozwalić ten domek. Od razu mówię. Grę nie mam na Steamie, jest ona pobrana z internetu, bo nie mam pieniędzy na tę grę. Ale dodałem sobie ją do Steama i patrzcie, co mogę zrobić. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Czy ja ją usunąłem ze Steama, że nie mogę? Chwila. Usunąłem chyba ze Steama. O, przepraszam was, że musicie tak czekać. Ale ją usunąłem totalnie ze Steama.
Sorry. Mam nadzieję, że się nie zepsuły. Najwyżej miniaturkę zrobię potem. O ile zrobię miniaturkę. Teardown, teardown, teardown. Teardown. Otwórz. Tutaj wygląda program dobry. Teardown jest. I teraz... Kurde no. Dobra. Zrobimy tą misję. Nie będziecie przez chwilę widzieć ekranu. Sorry za FPS-y. No ale wiecie. Będę musiał na chwilę ten. No i teraz wybuchać. Wybuchają. Spróbujemy to zrobić na same. Wiem, że się da. Cyk. Tak wygląda mapa i tu gdzieś w tą stronę tu jest inna mapa. Dobra. Jedziemy. Ja po tej misji szybko po prostu zrestartuję Teardowna, bo zapomniałem, że trzeba dodać grę spoza Steam. Do Steam. Wtedy można zrobić screenshotki. A mi są potrzebne, jak będę robić jakieś miniaturki. A po tej misji będzie chyba misja z Lee Chemicals. O ile pamiętam. Trzeba potem szybko ukraść klucze, nie na czas, tylko ogólnie. No, pierwsze zajmijmy burzeniem tego domu. A to potem wy przez chwilę po prostu nie będziecie widzieli ekranu. Będę do was mówić coś, żeby było, że się wszystko zbagowało. Teraz uwaga. Sy. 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 Poszło. A teraz można w sumie i po koparkę. Tu, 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 tu. Koparka jest szybsza, nie? Yeah. Walić. Rozwalę ten budynek.
Dobra, nieważne, nikt mnie nie widział. Teraz ja po prostu szybko wyjdę z gry. Profesjonalne wyłączenie budzika, tylko u mnie. Czy właśnie, gdzie on jest? Oczywiście. Dobra. Zaraz wracam. Więc szybko odpalę tylko Teardowna na Steam i na Steam. Okej, już Teardown się przeszukuje. Okej. Teraz powinienem zrobić screenshot. Czy tak będzie? Zobaczmy. I tak mogę zrobić screenshoty. Możliwe, że będę mógł tak samo robić Jalopy, nie wiadomo. Ale mogę robić screenshoty. No to zrobię. Czy ja to mogę jakoś... Chwila, to ja sobie tylko zobaczę coś w ustawieniach. Input. Czy można jakoś... Kurde, chyba nie można wyłączyć tych... Dobra, zamarzę się. Cyk. Czy można tak? Takiego screena zrobić. Na miniaturkę. Że mogę używać tylko jednego przycisku? Dobra. Okej, idziemy na... Po tej misji. Illustration. Dobra, widziano nas. A favor. No i teraz Lee Computers z Lee Chemicals. Nagrywam to tylko 9 minut. Jak tam wolny... A właśnie, zapytam was o jedną rzecz. Jak tam wam mija czas? Wiem, że w tym domku jest znajdźka. Okej. Okej, idziemy.
Chyba górą trzeba się dostać. Tam. O nie, trzeba by było coś podłożyć. Ja wiem, że to inaczej można zrobić, ale ja spróbuję to zrobić, wiecie, tak spontanicznie. Uznajemy, że totalnie nigdy nie grałem w tę grę. No właśnie, można zapisywać progres, quick save. Chwila. No, dawaj. O, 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 nie! O, o. No właśnie. Jezu. Ja totalnie nie mogę tu wskoczyć. Co jest? O, o. Tu jakby to... O. Tak jakby to postawić. Patrzcie, jakie 200 IQ. I idziemy do środka. Tu jest znajdźka, od razu ją weźmiemy. 400. Ty! To nie jest tak mało. Wiem, że w tamtym domku też jest. Okej. Nie mam, ja się boję w to walić, ale dobra. Quick save. Jest tu jakiś pojazd? O. Można to... Ups, przez przypadek! Aha.
No właśnie, możecie mówić, co mam poprawić w swoich materiałach, bo nie wszystko jest idealnie. No, weźmiemy jeszcze drugi śmietnik. Żeby nie było. Albo zrobimy to tak. No, koniec zameczka. Nieważne. Od początku trzeba to tak zrobić. Nie, nic tu wcale nie zrobiłem. Nie macie na mnie dowodów. Właśnie nie idę. Panie w przyszłym domku też chyba się wchodzi na expa. Dobra, to lecimy. No i uciekamy. No, zobaczmy. A co to jest? Mnie się wydaje, że to jest do tego samochodu. Co oni tu już wycięli w wnętrze? Dobra. To jeszcze was oprowadzę trochę po tym placu, co mamy w grze. Tu mamy taki hak, samochody, ciuchcie, ciuchcie. Tu mamy betoniareczkę, to znaczy, jak to się nazywało? Wywrotkę. Ciekawe, czy mogę wyłączyć prąd. Aha. Dobra. Tu jest taki sejfik. Tu można zrobić ammo refill, czyli amunicja się zwróci. I mam, jak skończymy już fabułę, to mam taki pomysł, taki śmieszny. Posprzątać cały ten plac. Co tego, że nie można zapisywać, ale posprzątać cały plac na przykład. Dać to wszystko do jednego miejsca i tyle. Dobra, pokazałem cały plac, mniej więcej.
Oczywiście tu jest coś takiego. Tam jest kominek. Wiatraczek. Dobra, to będzie na tyle. Trzymajcie się. Do zobaczenia. Cześć.